Czy to prawda, że Polki dają w szyję, no i dlatego nie rodzą dzieci? Uśmiech na twarzy dziecka oficjalnie, urzędowo został uznany w Polsce za nienaturalny wyraz twarzy. A także niewolnica Isaura ministrem kultury w Brazylii. O tym dziś między innymi. Ja nazywam się Adam Feder i zapraszam Was na program pełen doskonałych wiadomości. Jarosław Kaczyński postanowił zabrać głos w sprawie spadających statystyk urodzin w Polsce. No, posłuchajcie, co powiedział prezes, no i jak Polki zareagowały na te słowa.
Kobieta też musi dojrzeć do tego, żeby być dobrą matką, ale no jak do 25 roku sobie daje w szyję, no.
Tam jest taki rechot. Cała sala rechotała.
Jak te kobiety mają funkcjonować? Ceny w górę. To się chce płakać po prostu. Takie życie, jakie mamy.
Jak on może cokolwiek mówić o dzieciach, jak on nie ma dzieci, nie ma prawdziwej rodziny, nie ma prawa jazdy, nie robi zakupów.
Proszę pana, on sam to wie pan, wody w ubikacji nie spuszcza, co dopiero wie pan.
Co macie do powiedzenia prezesowi?
Niech po prostu.
On powinien właśnie siedzieć na fotelu i bujać swoje wnuki, których nie ma. Niech zacznie od siebie.
Nie jest ojcem, żeby osądzać innych. Niech wychowa, niech urodzi.
Niektórzy uważają, że on jest takim, wie pani, mężem stanu i ojcem narodu.
Panie, taki z niego ojciec narodu, jak ze mnie matka narodowa.
Dobra wiadomość jest taka, że powstało bardzo dużo lepiejów na ten temat. Na przykład lepszy w ręku dżin z tonikiem niż bąbelek z balonikiem, lepszy melanż na mieście od dwóch pasków na teście, lepsza setka niż pięćsetka, lepsze prosecco niż dziecko i mleko. No i jeszcze ten najbardziej znany lepiej, który wejdzie do kanonu polskich lepiejów. Od bąbelka lepsza jest butelka. No, przynajmniej więc polska poezja wzbogaciła się na tym nieporozumieniu. A teraz a propos bąbelków, no bo były takie czasy, kiedy dzieci się jeszcze w Polsce rodziły, więc trochę ich jeszcze jest. Mamy urzędowe wymogi, jakimi mają kierować się rodzice wybierający dzieciom zdjęcia do dokumentów. Na stronie gov.pl czytamy: dziecko może mieć nienaturalny wyraz twarzy, na przykład uśmiech. Świetna wiadomość, czyli oficjalnie potwierdzono, że uśmiech jest nienaturalnym wyrazem twarzy w Polsce. No bo rzeczywiście nie ma się z czego cieszyć. A jaki to jest naturalny wyraz twarzy w Polsce? Na przykład płacz i zgrzytanie zębów na widok galopujących cen, smętne śledzenie jak spada PKB, frasunek cenami metra kwadratowego mieszkania, przerażenie dotyczące cen wynajmu mieszkania, zrezygnowanie, załamanie, które następuje tuż po rozmowie z pracodawcą o podwyżkę inflacyjną i tak dalej, i tak dalej. Ja bym jeszcze tylko urzędowo zaznaczył, że owszem, uśmiech może być naturalnym wyrazem twarzy w Polsce, no ale tylko pod warunkiem, że wcześniej Polak dał w szyję.
A teraz dobra wiadomość z Brazylii. Lucelia Santos pokieruje tamtejszym resortem kultury. Na pewno pamiętacie niewolnicę Isaurę, to właśnie ona jest. Ja szukałem jakiegoś fragmentu niewolnicy, chciałem wam pokazać i znalazłem coś, po czym już nic nigdy nie będzie takie samo. Niewolnica Isaura ze śląskim lektorem. Uwaga.
Widelec leży po lewej stronie, bo lewą ręką bierzemy jedzenie do gęby. Januaria zaparzyła mi już kamelki. Dobrze, idź się dychnąć. Życzę wam miłego popołudnia. Nie godaj tyle, idź do wyrka.
Ja to mogę godzinami oglądać. Ja teraz właściwie nic innego nie oglądam.
Diga ela, Rosa.
Powiedz, Rozo, czy Izaura musi zapominać, co widziała?
Isaura precisa esquecer o que viu?
Po jakiego pieruna?
Z dobrych wiadomości, no to właściwie tylko jeszcze jedną znalazłem w tym tygodniu. Pan Stefan z Krotoszyna wyhodował rzodkiew, która waży 8 kg. No zobaczcie, jaki zadowolony rolnik, z jaką dumą prezentuje warzywo. Na pewno zastanawiacie się, jak to jest rolnik po śląsku.
Optei por morar aqui.
Jak kwater mi kopnęli w kalendarz, przeniósł się tukej.
Gosto da região, assim como gosto de administrar a fazenda.
Rodmą ta okolica i uwielbiam być pamponiem.
Nie jest tu nudno?
É claro que sim.
Jasne, ale matka jeszcze loto jak młodość trasynbana, a siostra to też niezły huncwot.
Mas tenho para aliviar minha solidão uma mãe devotada e uma adorável irmã que a senhora talvez gostasse de conhecer.
A duża rzodkiewka to jest dupna radiska. Więc taka dupna radiska wyhodowana przez Pamponia naprawdę elegancko się prezentuje, musicie przyznać. No i takim to śląskim akcentem kończymy już na dziś i widzimy się tradycyjnie za tydzień w programie pełnym doskonałych wiadomości.